Dzień dobry Państwu. Profesor Maciej Grzesiak wita Państwa serdecznie na kolejnym wykładzie. A dziś pozwolę sobie uzupełnić wiedzę dotyczącą polskiego mesjanizmu. Zacznę od krótkiego przypomnienia. Na poprzednich wykładach wykazałem, że koordynaty, czyli współrzędne geograficzne, które wyznaczają centrum Poznania, są ponad wszelką wątpliwość niezwykłe. Dziś skupię się tylko na jednej możliwości wyznaczenia równoleżnika i południka. Proszę spojrzeć. N pięćdziesiąt dwa dwadzieścia cztery. Wyprowadzamy go z dodawania czasu do godziny drugiej, ale bez dwójki. Czyli dodajemy tysiąc dwieście, dodać tysiąc dwieście jeden, dodać tysiąc dwieście dwa. Otrzymujemy w wyniku osiemdziesiąt jeden tysięcy pięćset czterdzieści. Liczba ta jest anagramem. No i z niej następnie pięćdziesiąt jeden, osiemdziesiąt cztery i zero, pięćdziesiąt jeden godzin osiemdziesiąt cztery minuty, czyli pięćdziesiąt dwie godziny i dwadzieścia cztery minuty. I mamy tutaj pierwszą ze współrzędnych, jest to równoleżnik poznański, na którym dzisiaj się skupię. Południk E szesnaście pięćdziesiąt sześć. Tym razem dodajemy do ósemki, ale bez ósemki. Stosujemy nieco inny algorytm, ponieważ dodajemy dwanaście, dodać jeden, zero może zniknąć, prawda? dwanaście dodać jeden, dwanaście dodać dwa, dwanaście dwa, siódma pięćdziesiąt osiem, siódma pięćdziesiąt dziewięć i otrzymujemy liczbę szesnaście tysięcy pięćset sześćdziesiąt, którą przekładamy później na południk E szesnaście pięćdziesiąt sześć. I teraz tak. Punkt wyznaczony przez te współrzędne w centrum Poznania to ulica Karmelicka. Skojarzenia. Karmel, góra proroka Eliasza. Poza tym Pieśń nad pieśniami wspomina również o górze Karmel. Ze słów Karmel można zadać sobie pytanie, a Kreml? Na poprzednich wykładach wykazałem, że Kreml jest niewątpliwie powiązany z centrum Poznania. Zaraz przypomnę, o co chodziło. Drodzy Państwo, zanim przypomnę, na czym polega związek centrum Poznania z Kremlem, yy, mała ciekawostka. Dwójka i ósemka, czyli liczby, do których dążyliśmy. Dążyliśmy do godziny ósmej zero zero i do godziny drugiej zero zero, aby uzyskać współrzędne związane z ulicą Karmelicką w centrum Poznania.
Słowo dwójka i słowo ósemka jednoczą się w liczbie sto sześćdziesiąt dziewięć, czyli w kwadracie trzynastki. Liczba sto sześćdziesiąt dziewięć to także potęga. Bóg jest potęgą, ale po ludzku potęgą jest także przywódca Rosji, przywódca Chin czy przywódca Stanów Zjednoczonych. Sędzia. No tutaj mamy sytuację odwrotną, ponieważ to nie Władimir Putin, nie Xi Jinping, ani nie Donald Trump będą sądzić nas z uczynków, tylko będzie to robił Bóg. Dużo ludzi w to wierzy. Niektórzy podchodzą do tego mniej lub bardziej poważnie i ja podchodzę w sposób naukowy, jak widać. Kocham Cię. Będziemy sądzeni z miłości wzajemnej, tak? Jezus dał nam nowe przykazania, abyśmy się wzajemnie miłowali. Narracja i pieśń powiązane ze sobą. Kiedyś pisało się pieśni o bohaterach, tak? Pieśń, można powiedzieć, że jest generalnie, nasza rzeczywistość może być pieśnią, tak? Narracja natomiast to jest to, czym wygrywa się wojny, czym dyktuje się warunki. Dzisiaj właśnie chodzi o to, aby światu dać nową narrację i od tego jest profesor Maciej Grzesiak. Rakieta, czołg, czyli to, co nas jak gdyby teraz spotyka, a może eskalować. Yy, można to interpretować jako sąd nad światem, niestety. Yy, natomiast yy, moją rolą jest to, aby zapobiec temu, by ten sąd się odbył, tak? I tutaj apel do Władimira Putina, aby zrezygnował z swoich mocarstwowych ambicji i opuścił całe terytorium Ukrainy. I do Donalda Trumpa, który także powinien w swoim rządzeniu wykazywać się rozsądkiem i pokorą. Drodzy Państwo, teraz krótko. Znak pacyfizmu. Jeżeli te dwie kreski na tarczy zegara będą odnosiły się do wskazówek, które trafiają w kąt prosty na kwadratowej tarczy zegara, to musimy brać pod uwagę siódmą trzydzieści siedem i trzydzieści sekund albo czwartą dwadzieścia dwa i trzydzieści sekund, którą mogę zapisać jako czwartą dwadzieścia dwa i pół. I teraz czytane w spak. Te wartości dają nam trzydzieści siedem, trzydzieści siedem, zero znika, bo jest na początku, i pięćdziesiąt dwa, dwadzieścia cztery. Równoleżnik, który przecina centrum Poznania i zwłaszcza ulicę Karmelicką, która yy, daje tutaj słowo Karmel, a Kreml pytanie. No i mamy Kreml, tak? Z drugiej strony. Kąt prosty, południk przecinający Kreml, no i tak. Kąt prosty, który oznacza zrozumienie. No i teraz tak, czy Kreml dobrze rozumie rzeczywistość, a Władimir Putin dobrze rozumie swoją misję? Uważam, że nie. No, czy jednak autorytet jest po stronie Boga i proroków? Uważam, że tak.
Drodzy Państwo, na poprzednich wykładach pokazywałem, że czterdzieści sześć do kwadratu i trzydzieści osiem do kwadratu prowadzą do liczb dwa tysiące sto szesnaście i tysiąc czterysta czterdzieści cztery, które po przełożeniu na godziny dwudziesta pierwsza szesnaście i czternasta czterdzieści cztery dają nam symetryczne układy wskazówek. Znowu mamy do czynienia z symetrią. I teraz tak. Współrzędna E dwadzieścia jeden szesnaście prowadzi do słów nad rządzą. Możemy tutaj mieć dwa znaczenia. Nad rządzą, rozumianą jako pożądliwość, a pożądliwość zazwyczaj ma wiele wspólnego z władzą. No i z drugiej strony mamy E czternaście czterdzieści cztery, które prowadzi nas do miejsca, które nikomu nic nie powie, ponieważ istnieje tam droga numer sto trzydzieści siedem. I dla mnie jest wszystko tutaj jasne, natomiast skupimy się dzisiaj na miejscu, które wyznacza słowa nad rządzą. Drodzy Państwo, możecie mi wierzyć lub nie, ale przed chwilą, szukając fragmentu Biblii pasującego do dziewiątki i piątki, najpierw otworzyłem na pierwszej stronie Księgi Koheleta, przypadkiem, w cudzysłowie, a później drugie otwarcie było już celnym otwarciem na Księdze Izajasza, właśnie w tym miejscu, którego szukałem. Tego typu zdarzenia niezmiernie mnie dziwią i, yy, i dają do myślenia. Współrzędne nad rządzą. Aby uzyskać ten punkt precyzyjnie, musiałem uzupełnić równoleżnik o wartość zero przecinek dziewięćdziesiąt pięć. I teraz tak, zero przecinek dziewięćdziesiąt pięć, czym może być? No może być godziną dziewiątą pięć. Ciekawostką jest fakt, że o dziewiątej pięć między wskazówkami większy kąt wyniesie dwieście czterdzieści dwa i pół stopnia. No i tutaj mamy dwa, cztery, dwa, pięć, czyli generalnie znowu anagram równoleżnika, który prowadzi do Poznania. pięć, dwa, dwa, cztery. Yy, I dalej. dziewięć i pięć. Drodzy Państwo, albowiem dziecię nam się narodziło, syn został nam dany, na jego barkach władza spoczywa i nazwane będzie imieniem Cudowny Doradca, Bóg Mocny, Ojciec Wieczności, Książę Pokoju. Oczywiście mowa o Jezusie. Ja jestem tylko Jego narzędziem i przedstawiam tutaj w Jego imieniu różne ciekawostki dotyczące naszej rzeczywistości.
Drodzy Państwo, wychodzę od południka dwadzieścia jeden szesnaście, który uzupełniony o zero dziewięćdziesiąt pięć precyzyjnie wskazywał nam punkt, gdzie znajdowały się słowa nad rządzą. Odejmuję od tego sześćdziesiąt minut, a sześćdziesiąt to wartość liczbowa słowa Bóg. Bóg jest nad rządzącymi. Oczywistość. Tym bardziej teraz, kiedy udowodniłem, że Bóg jest konstruktorem naszej rzeczywistości. I teraz mamy w punkcie E dwadzieścia szesnaście słowo wola. Dziwne, prawda? Bóg, wola, no, rządzący. Bóg, wola, rządzący. Przesłanie: wola Boga nad rządzącymi. Takie są fakty. Drodzy Państwo, podróżujemy dalej. Między dwudziestą szesnaście a szesnastą pięćdziesiąt sześć mamy dwieście minut. Między Wolą a centrum Poznania mamy liczbę dwieście. Wartość liczbowa słowa prawo. Czy wola Boga nad rządzącymi może być skojarzona z prawem? Dla mnie to nie ulega wątpliwości. Drodzy Państwo, przed kolejną lokalizacją krótki wstęp. Słowo wola posiada wartość liczbową równą sto trzydzieści osiem, podobnie jak wiara i jaźń. Wola, wiara i jaźń. Zwłaszcza jaźń. Spójrzmy. dwudziesta szesnaście, odnosząca się do południka E dwadzieścia szesnaście, czyli właśnie wola. Dodajemy sto trzydzieści osiem minut. sto trzydzieści osiem to właśnie wartość słowa wola, wiara i jaźń także. Uzyskujemy dwudziestą drugą trzydzieści cztery. I teraz tak, południk E dwadzieścia dwa trzydzieści cztery. Uzupełniamy go liczbą siedemset siedemdziesiąt trzy celem uzyskania jak największej precyzji. I znajdujemy tam dwie rzeki. Jedną z nich jest rzeka Bug, drugą rzeką jest Myśla. I z połączenia tych dwóch słów możemy stwierdzić, że odnaleźliśmy punkt, w którym Bóg łączy się z myślą. Brzmi ciekawie, prawda? Idziemy dalej. Mamy taki południk. Mamy słowa Bóg z myślą. Spójrzmy na te liczby.
trzysta siedemdziesiąt siedem czterysta trzydzieści dwa do kwadratu. Można to w ten sposób odczytać. Przypominam, że liczby są dla mnie tworzywem. Liczba trzysta siedemdziesiąt siedem to wartość liczbowa słowa przyjaźń. Przyjaźń. czterysta trzydzieści dwa do kwadratu omawiałem już. Możemy uzyskać z tego liczbę, następnie wyciągnąć współrzędne geograficzne punktu, który znajduje się przy miejscowości Kontrowers i podążyć sobie drogą numer siedemdziesiąt dwa do Łodzi. Tak, Łódź kojarzy się teologicznie. Po drodze do Łodzi mamy takie miejscowości jak Nowy Adamów, Nowy Adam. Także wszystko układa się w bardzo ciekawą opowieść. Drodzy Państwo, i ostatni punkt naszej podróży z miejsca, w którym Bóg łączy się z myślą, czyli od południka E dwadzieścia dwa trzydzieści cztery siedemset siedemdziesiąt trzy odejmujemy dziewięćdziesiąt dwie minuty, czyli akcentujemy liczbę dziewięćdziesiąt dwa. Odnosi się ona do takich słów jak imię, duch czy glob. I teraz imię możemy w kontekście jaźni rozumieć jako zrozumienie. Imię to zrozumienie. W jego imieniu, czyli wedle jego zrozumienia. Duch. No duch wypełnia całą ziemię, oświeca nasze umysły, także duch i imię są ze sobą powiązane. No i ostatecznie tutaj glob. Ostatni punkt naszej podróży. Po odjęciu liczby dziewięćdziesiąt dwa otrzymujemy tutaj ten południk. E dwadzieścia jeden zero dwa. Rozszerzenie pozostawmy to samo, siedemset siedemdziesiąt trzy. Spotykamy tam słowo królewska. Czyli jak widać, mamy kilka nieprzypadkowych słów oraz haseł. Są tam zawarte pewne kontrowersje, tak jak w przypadku właśnie hasła Bóg z myślą, gdzie można go różnie interpretować. Natomiast ja skłaniam się ku temu, że liczy się brzmienie, dobre brzmienie. Jestem muzykiem, także to też jest mi bliskie. I yy, Bóg z myślą, no, to jest po prostu łączenie się, tak? Myśl i tam. Bóg, który przez Ducha Świętego potrafi natchnąć człowieka, a człowiek dzięki temu może zrozumieć, by występować w imieniu Boga. No i mamy tutaj clue, tak? Generalne, właściwe przesłanie. Wola, czyli prawo Boga, jest nad rządzącymi. Proste, prawda? I polecam ten wykład, zwłaszcza Władimirowi Putinowi. Proszę opuścić Ukrainę.